A oto ostatni filmik w dniu dzisiejszym, 18 marca. Chyba czwarty czy piąty. Część jest na kanale Koślawy Ogródek, część na kanale MarDar. Ten liść kilka dni temu rozwinął się. Jest to bananowiec Grand Nine. Mało podlewany, tak jak widziałam na filmach, przez zimę. Tutaj w oranżerii stał. Tak, teraz dalej idziemy. Dwa drzewa butelkowe. Mniejszy egzemplarz. Liść wypuszcza w środku. I większy egzemplarz. Też ma listek nowy. Tutaj palma z Lidla, jedna, ale chyba umarła, ale trzymam ją jeszcze, może odżyje. Dalej. Rogacz, szarańczyn strąkowy. Z bardzo starych nasion wysiany. Ileś lat przeleżały w garażu. No i ten rogacz ma od nasionka chyba ze 3 lata. Są filmy wstecz. Proszę wpisać sobie MarDar, szarańczyn strąkowy. Tam będzie zbiór. Pokazane będą nasiona. Substytut kakao uzyskany ze zmielonych strąków. Przywieziony z Chorwacji. Tak. Tutaj nie wiem, co to jest. Od kogoś dostałam taki badyl, który się ukorzenił. I też ma 3 lata, ma już. Wypuścił tutaj dwa odrosty. A, wiem, co to jest, bo ktoś mi napisał już kiedyś na kanale. No. Dracena deremeniska. I co, wypadałoby to oderwać, rozdzielić chyba. Tak. Tak wygląda wianecznik, który po roku czasu raczył wystartować. Rozkłada liść, listek za listkiem. Piękna sprawa. Dobra. Pauzę zrobimy. Tu jakąś brugmansję ukorzeniłam. Mam nadzieję, że to Velvet Lady. Nie podpisałam, bo straciłam Velvet Lady przez te mrozy w zimnym, nieogrzewanym pomieszczeniu. Inne odmiany żyją. Prawie wszystkie, a Velvet Lady, ta piękna, pierzasta, nie istnieje. A tutaj widzimy pieprz brazylijski.
Proszę Państwa, promocja i promocyjne skarpety. Były już krakowskie rajstopy. Może ktoś ma.
Bo pamiętam. No i teraz pora na tarnowskie skarpety.
I też rozwijają się liście.
Bo tak się tytułuje Tarnów, stawia na
Zupełnie nie wiem, jak postępować z tą rośliną. Stoi w tej oranżerii
po wizycie w mieście. Od kilku dni trwa test tego nowego gadżetu. O szczegółach
i źle się nie ma. Na to wychodzi.
Tarnowskie skarpety gadżety są
Czy uszczykiwać trzeba na przykład, żeby się to rozgałęziało, rozkrzewiało?
mniejsze dla pań w tonacji biało-niebieskiej i bardziej
Tu jest coś. A, i muszę podlać ciężko. Philodendron atom.
To są skarpetki generalnie białe, mają granatowe stopy na wzorze są liście z glonami tarniny.
Za sucho ma, no widzicie. Dobra. Palemka z Lidla, ta, od której oddzielałam, tą, która uschła. Wianecznik, czyli Hedychium, który na czerwono ma zakwitnąć. Nic dalej nie rusza się, nie wyrasta. Ale całą zimę taką był. Stał tutaj w oranżerii.
Bo czasy, kiedy z wycieczek przywoziliśmy figurki czy magnesy, bezpowrotnie mijają.
Dalej nie rozwija nic. Au! Oho!
Użyteczny i najbardziej
Donica nad głową. Z fuksją.
przyznaje Marcin Pałach.
Stawiamy na użyteczność, stawiamy też na
I teraz tak. Jakiś kaktus. Nie wiem jaki.
tą część garderoby, bo to tak łatwo do kosza.
3 lata ma. Był malutki, ze 3 centymetry miał.
Tylko będziemy nosić. Jeżeli nam się spodoba,
Tu jest opuncja z Chorwacji.
sięgniemy jeszcze raz po ten gadżet dla miast, które no to jest to forma reklamy.
Przywieziona. O! Wypuszcza coś. Albo nowy liść, albo pąk.
Na razie są testowane i przez turystów, i przez miasto.
Nie znam się.
Jeśli będą się podobały, powstaną kolejne wzory i kolory.
W 2019 przywieziona.
Mamy również czapki, które sprzedawały się w okresie zimowym.
I opuncja taka piękna. Proszę.
Mamy podkoszulki, no i teraz także
Też miała ze 3 centymetry. W tym samym czasie przywieziona była co ten kaktusik.
No a Państwo co mogą przywozić z różnych wyjazdów? Taki magnes nawet wspomniany, czy może właśnie taki oryginalny element garderoby jak skarpety.
A tutaj są epifilia. Na żółto, czerwono, różowo, łososiowo, biało, jakoś kremowo, żółto. Tak mają kwitnąć. Czy tak będą? Nie wiem, zobaczymy. Ponieważ jeszcze nie kwitły. A orety, ciasno, orety przewala się. A ja gromadzę je od 3-4 lat i dosłownie z takich kawałeczków kupowałam na Allegro. Takie minimalnie większe kawałki. Proszę, coś takiego. I zobaczcie, przez 3-4 lata porosły takie duże i nieduże. Może u kogoś innego byłyby większe. Zobaczcie, i to wszystko są różnokolorowe. Z takich małych, małych naprawdę kawałeczków.
Nie wiem, czy doczekam, aż mi zakwitnie. Tam jest lantana na górze z Chorwacji. No i tutaj jest tak pitaja. Ukorzenia się, ale się ukorzeni na pewno. Tak, henio. To jest również opuncja, ale coś mi <clears throat> wiotka się robi. Również z Chorwacji przywieziona. Ze stoku. Jak się na Forticę Starigrad wspinaliśmy, to to są. Tutaj widzimy granaty. Jeden z granatów pojechał do kolegi pewnego, któremu przemarzły rośliny, coś tam ogrzewanie gazowe nawaliło. Ale wiecie co, na kanale Palma mi odbiła? Jest filmik. A kolega Palemka wrzucił filmik, kto może, niech wspomoże tego kolegę. To proszę tam o namiary pytać. To tak, to są granaty. Czyli tu proszę, kolejny. Tutaj kuleją moje kumkwaty z nasion. Z pestek z Grecji przywiezione. W 2019 wysiane. Tak nędznie. Wręcz marnieją. No, co ja mogę tu powiedzieć? Nie znam się zupełnie na cytrusach. <laughs> I kolejna palemka z Lidla. Z tej promocji, która to była. Z jakimiś tam robaczkami to było. Oj, proszę, Ruselia, jedna, która jest lepsza. Reszta mi poumierała. Wręcz już został jeden egzemplarz. Russelia. No tu jest ta monstera, już straciłam do niej cierpliwość zupełnie, już mnie denerwuje. I tyle. <laughs> I tyle, proszę Państwa. To nie miejsce dla niej i dom chyba. I cóż tutaj, oleander, ten, który też kupiłam gdzieś tam, choruje non-stop, tarczniki. O, tu jest piękne epifilium, również z takiego kawałka, jak pokazywałam. Zobaczcie. Tak dziwnie się rozrosło. I też nie wiem, coś takiego się pokazuje. Czy to jest jakaś choroba, czy co? Wywrotna przeraźliwie. Tu są hipeastra. A tu pałczycha startuje.
Myślałam, że nic z tego nie wyjdzie. A jednak startuje. Już miesiąc czasu. Od 17 lutego dosłownie. Tutaj nic nie widać. Brugmansia sanguinea, kupiona kilka miesięcy temu, wczesną zimą, późną jesienią. A, w listopadzie 2020. Oho, mączlik się zaczął. Te białe przecinki to jest mączlik. Hibiskus dostał nawóz pierwszy raz w tym roku i takie coś się robi. Niewielką ilość nawozu dostał. Nie wiem dlaczego. Równocześnie pobrałam też badylek do ukorzenienia. Nie wiem, co jest przyczyną, że tak się zrobiło. Hibiskus, który kupiłam na Allegro, ma być bladoróżowy, domowy, czyli ta róża chińska. Zobaczymy, czy taki będzie. Awokado. Jedno obumarło. Tu były dwie sadzonki. Obumarło, ale równocześnie nie wiem, czy coś tu się nie zaczyna dziać. Czy mi się wydaje, że obumarło. A tu jest kolejne. Nowe listki wypuszcza. Granat kolejny. A tu jest mięta. Nieegzotyczna, do herbatki. No i tu jest właśnie hibiskus drugi, który również został nawozem podlany i również odłamana gałązka została i też zaczyna się, o, odpad żółty. Co jest przyczyną taką, że tak się dzieje. I tu jest jedna z ruseli, która nie przeżyła zupełnie. Nie wyrzucam, ogolę to może coś wybije jeszcze z pędów, to trudno jest kupić. Musa Dwarf Cavendish. Nowy liść. Tam idzie kolejny. Proszę, widać. Chyba już czas zmienić mu donicę, ziemię i te suche poobcinać. Zobaczmy, co on tu ma pod spodem. Dzieci mnóstwo. I całą zimę stoi w tym pokoju. Tu widzimy begonie koralowe, które coś zaczynają już kwitnąć też. Na różowo, na biało.
Argenteoguttata. Trudno, trudno z nią. Badyl goły. Pianeczniki. Prawie że taki sam stan przez całą zimę. Hedychium. I teraz dalej. Wężownica Sansevieria. Kliwia, która ma na kwitno zakwitnąć. Tutaj bananowce kiełkują i nie mogą. Wysiane 13 stycznia. Red Tiger. Musa. I Musa sapientum. Nic nie widać jeszcze. I tutaj Zebrina, Musa zebrina. Również nic nie widać. Kolejna kliwia, cykas, który od 2019 roku, poza tym, że rozwinął listek, do końca nic więcej z niego nie ma. Jest taki, jaki jest. Jak plastikowy. Storczyk jedyny. Paręnaście innych po przesadzeniu do normalnej ziemi. Wiecie, nie wiedziałam, że to trzeba ziemię do storczyków. To z 6 lat temu, z 8, z kilkunastu sztuk ten jeden mi został. I taki piękny fiołek o listkach variegata. A tutaj upolowałam coś w Kauflandzie parę dni temu. Słuchajcie, hibiskusy. Była wyprzedaż po 7 zł. Złapałam 4, jak mi się zdawało, dedukując, które mogłyby na różne kolory zakwitnąć. Poczekamy, zobaczymy. Na przykład tu jest hibiskus, który, o, widać jest pąk żółty, prawda? Taki. Ale tu widać pąk jaki? Czerwony. Z tej samej donicy odpadł po przywiezieniu do domu. Prawdopodobnie są tu różne te sadzonki wrzucone, posadzone. Żółte, brzydkie, muszę wyciągnąć z tej folii. I tyle przesadzić do lekko kwaśnej ziemi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Za 7 zł hibiskusy, droga rzecz, 4 dychy. No, no. I tutaj bugenwilla purpurowa. Proszę, liście wypuściła. Pięknie, super. Oby nie zapeszyć. Śnieg sypie i idziemy dalej do bananowca Red Maureli. Ale jest coś jeszcze. Nadszedł czas na koniec mej pracy. Szefowa na pożegnanie taką palmę arekę mi sprezentowała.
No, powiem wam, że się nie spodziewałam. Jeszcze mało tego z taką donicą glinianą. Tu mi usycha trochę, więc nie wiem też, jak postępować. Miły gest, ale oby tej rośliny nie stracić. I idziemy dalej. Tropem moich egzotyków. Oleandry w trzech kolorach. Krem łosoś, róż i biały. Tu widzimy bilbergię. Jedna z nich ma pąk przez całą zimę, który się nie rozwinął. O, tu jest. Nie wiem, czy on się rozwinie, jak dostanie ciepła, czy nie. Jest taki, jaki był na początku zimy. Bilbergia, czyli zwodnica. Fuksja boliwijska. I idziemy dalej. Tu kolejne bilbergie. Piękne, naprawdę. Kupujcie, ludzie, ogólnie szukajcie. Pięknie kwitną. Brugmansje, badyle. I tu jest mój Red Maureli. Tylko tyle z niego zostało, ale żyje. Skoro ma zielony liść, prawda? Wiotki. To znaczy, że żyje. Taki coś wychodzi. I tu jest 4, 6, 3 stopnie. Jest to nieogrzewane. Kilka razy tylko było pomieszczenie. Wstrętnie wygląda. Nalot to chyba pleśń. Aj, niech się ociepli. A jak stracę te bananowce, przeżyją te, które <laughs> przeżyją po prostu. I tyle. Więcej nie będę ich miała. O la la. Pleśń, ho, ho. I wcale nie podlewane. Od tygodni. Ale widziałam już u was, jak wyglądają niektóre maureli. Kurcz, czy w ogóle banany. Henio, u ciebie taki był. No. <laughs> Dobra, na razie nie ruszamy. To zostało nam, że tak powiem, w spadku. Juki. Tak. A zakończymy filmik tym, co mnie czeka. Poczyścić cebulowe bulwy, posadzić do świeżej ziemi. Neriny, trytomy, różne diabły, już kiedyś tam mówiłam, ismeny, eukomisy, krynki, czego tu nie ma. Tu są dalie, kanny moje.
Henio, zobacz. W takim stanie jak były. Tu jest cała masa jeszcze dali, kanny. Koniec świata. Obsadzę całe pole, to fakt. Będzie kolorowo, niech tak będzie. A tu chyba ślimak grasował, skoro błyszczy się. Jeszcze coś tu, giganty, o ludu. Pracy co niemiara. Oby siły były. Dobra, na razie. Do miłego.